Krążyły takie pogłoski, że w Tańcu z Gwiazdami ma wystąpić Krzysztof Bosak. Będziecie kontynuować ten plan?
Ja jestem daleko, ja jako człowiek, który ma ewentualnie oceniać, a oceniamy rzeczywiście poważnie, no to ilość punktów się przyznaje, które jakieś tam znaczenie na pewno ma oczywiście, ale staramy się nie wtrącać i nawet nie wiedzieć, kto weźmie udział, jaka będzie formuła.
Jak pan ocenia szanse pana Bosaka, jakby gdyby startował w Tańcu z Gwiazdami?
Nie mam pojęcia, były takie niespodzianki, że ostatnia edycja, którą wygrał Krzysztof Tyniec. Mało ludzi przypuszczało, że on wygra. Był świetny, w miarę, że tak powiem, jedzenia apetyt rósł ludzi, jak on tańczył.
Młody polityk LPR ma szansę, czy nie?
Ale on nie wystąpi.
Nie no, powiedział, że były rozmowy, był chętny, ale TVN zerwał, no.
Czy to TVN zerwał? To ja myślę, że to przykaz partyjny. Oni chcą być bardzo, politycy są bardzo nadmuchani, co im bardzo szkodzi oczywiście, znaczy tym nadmuchanym szkodzi, bo nie ma nic lepszego dla polityka, jak być normalnym, uśmiechniętym, bez kompleksów człowiekiem, który jest w stanie z siebie zażartować, bo to wtedy tym się mierzy miarę człowieka, czy udaje kogoś, rżnie innego niż jest. Jeżeli ja bym był fanem Ligi Polskich Rodzin, to bym poradził, żeby jednak pan Bosak, bo to inteligentny chłopak jest, nie jest, jest chyba bardzo, że tak powiem, ruchliwy, z tego co widać, żeby zatańczył. Ale jak nie zatańczy, to będzie ze szkodą na pewno tego programu, bo byłby na pewno ciekawie.